Siemano, z tej strony Maras i witam w kolejnym odcinku Zagrajmy Modnie. No niestety odcinek z lekkim opóźnieniem, no ale co zrobić, wczoraj nie miałem za bardzo czasu na nagranie. A dzisiaj przyszedłem troszeczkę wcześniej z pracy. No i tak więc... No nic na to nie mogę poradzić. A dzisiaj do pracy kumpel przyniósł mi pena swojego z modami. Oczywiście każdy mod, który tutaj pokażę, znajdzie się w katalogu i wrzucę go gdzieś tam na torrenty albo gdziekolwiek. No i dzisiaj będziemy mieć trzecią już historię. Podążać za śmiercią. Rozdział pierwszy. A więc zaczniemy sobie ze spokojem. I więc tak, co jeszcze mogę powiedzieć? Kombinowałem z innym modem, ponieważ mówił mi, że jest bardzo godzien uwagi, ale
On the 27th of February, 1813, I was a farmer in Hastings.
nie mogłem go za dobrze zainstalować.
My wife and I lived in this nice farmhouse we had in the woods of the large forest by our farmhouse.
Nie wiem, musiał się go zapytać, o co chodzi z tamtym modem do Amnesji, ale na razie zadowolimy się tym. Prawdopodobnie będzie to jedna z udanych serii przy modnej przystawce.
During this one night, I woke up to the sound of my wife crying. It took me a little time to realize the voices I heard were not from the nightmares I had.
No ale zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Ja za dużo sobie tutaj spoilerować nie będę. A, nie mogę niestety przewinąć.
That it was from downstairs I heard her crying. I went there to take a look.
Okej. Zaczynamy troszeczkę mocniej rozjaśniłem. A, nie mogę za bardzo sterować myszką. No dobra, zobaczmy, o co tu chodzi. Uuu. Ciekawie, ciekawie się zaczyna. A mogę to otworzyć, te drzwi, czy nie za bardzo? Czy gra się na to nie zgodzi? Chyba się na to nie zgodzi. Okej, zobaczmy, o co biega i prawdopodobnie mogę wam teraz... LOL. Co to było? Okej, możemy stąd wyjść. Coś się stało. Okej, możecie być pewni, że jutro ten odcinek znajdzie się właśnie w tej modnej przystawce.
And so I ran away. I was scared.
Okej, ciekawie, ciekawie, ciekawie się zapowiada.
At that point, I knew that my life from now on changed in a way it had never been before.
Okej, gdzie ja mam iść? Aha, dobra. Cały czas przed siebie.
As I no longer heard the beast's voice behind me, I saw the old Harmon's castle in front of me.
Okej, mamy tu jakiegoś lektora, czyli mod
I've heard stories of its legendary fairy About its ancient cult and its terrifying way they treat unwelcome guests.
Bardzo fajnie zrobione. Z ładnym naciskiem na fabułę.
I never got to think of this foggy yard that I would spend the worst nights of my life in its frightening and terrifying dungeon areas.
Tak w miarę pobieżnie sobie to czytam. Nie skupiam się za bardzo na
This is how it all started.
każdym szczególe. Okej. Muzyka też niezła. Nie jest jakaś tam upierdliwa. No okej. Come on, dawać mi jakąś rozgrywkę. Come on, come on, come on, come on. No i czemuś się
Later in that same day, I woke up in a warm and comforting place. I apparently had passed out and didn't remember it.
zobligowałem robić serię z takich małych modów.
Someone had dragged me in here.
No, kilka było uwag na to, ponieważ nie lubię, kiedy oglądam czyjeś zagrajmy, robić to samo i sobie spoilerować, a druga sprawa, nie ma do tego solucji, także
From the looks of the place, my best guess was that I was inside the castle. I still didn't quite understand what was the meaning of that monster that attacked me earlier on the same day. Now was the time to find answers.
to jest taki też rodzaj z mojej strony poradnika. I kolejna sprawa jest to, że jeszcze sobie chyba w swojej całej karierze raz, ale to naprawdę, no dobra, dwa razy użyłem poradnika. Raz, że naprawdę nie wiedziałem, co zrobić. Drugi raz użyłem poradnika, bo nie wiedziałem, jak można przejść na drugi sposób całą grę. To był taki w sumie z mojej strony dwa razy używanie poradnika. I więcej tego robić nie będę. Może zrobię na ten temat vloga. Na temat poradników. Okej. Obadajmy cały teren. Pokręcę się tak z 15 minut po tej posiadłości i zakończę na tym nagrywanie. I tego moda trochę podsumuję. Ponieważ z tego co wiem, właśnie dzwoniłem do kumpla się pytać, jak ten mod się sprawuje i mówi, że dosyć taki gra na godzinkę, bardzo fajnie się w to gra, a dopiero później można sobie zrobić przerwę, jeśli ktoś gra dłużej, czyli możecie się spodziewać odcinka półgodzinnego jutro, ewentualnie w dwóch częściach. Okej. O, tu jest zamknięte. Co my tu mamy? Szafeczka. Mogę mapę wziąć?
I poszła. Błąd. No to chlub w tym głupi dziób. Albo chluśniem buśniem. I zdrowia, szczęścia młodej parze. Okej. Tylko szkoda, że nie szklany był. Dobra, tu nic nie ma. Ja sobie troszeczkę podjaśniłem całe efekty. Troszeczkę może to się głupkowato wydawać. No ale na pewno na YouTube już będzie to znośne do oglądania. Każdy wie, że YouTube lubi sobie przyciemniać. Dobra, pusto. Ej, no co jest? Tu też pusto. Biurko, książki. Szkoda, że książki nie można podnieść. Ale koło masz już jak najbardziej. Książkę mogę podnieść jedną? Mogę. Okej, dobra. Wychodzimy stąd. No, come on. Come on, come on, come on, come on. Okej, mam jakąś klatkę schodową. Okej, książeczka? Książeczka. No i koła masz. Okej. Ogarnijmy trochę ten teren. O, nawet bardzo fajnie zrobione. A do tego krzesła się pozbędę. O. Strike. Dobra. No, jakieś tam efekty dźwiękowe są. Dobra, to jest czysto. Co my tu mamy ciekawego? Jakaś książka. O, już się filtr bardzo ciekawy robi. Dobra. Znowu. Piękny strzał. I co tu pisze? No, niewiele się z tego mogę doczytać. Lub po prostu nie mogę wymówić. <laughs> Okej. Świecznik. A, nie trafiłem. Okej. Zamknięte. No spoko. Czyżby układ jednotorowy? Stare książki. Czyli stare tomy. To jest jakaś biblioteka.
Okej, dobra. Wygląda mi to na zbroję z jakichś krajów, powiedzmy to w miarę egzotycznych. Jak dla Polski. Na przykład Tunezja, Turcja, cokolwiek. Coś my tu mamy? Nic ciekawego. Dobra, to idziemy do tych starych tomów. Aha. Dobra. Ja mam. No to zużyjemy sobie jedno krzesiwo. Nie zaszkodzi. I tu mam jakąś karteczkę. Okej. Krzesiwo kolejne. Coś się stało. Dobra. Nie ogarniam, co się dzieje. Na razie dla bezpieczeństwa zamknę sobie drzwi i pooglądamy sobie laboratoria. Co ja tu mógł zapalić ten świecznik, ale po co? Szkoda krzesiwa. Uuu, jakieś plamy krwi. A, tu była gablotka, nawet jej nie zauważyłem. O, i krzesiwo. Cudownie. A, ktoś mi ostatnio zarzucił w komentarzach, że nie sprawdzam wszystkich rzeczy. Okej, i zmieniły się nawet obrazy. Dość ciekawe. I światło zgasło. No dobra. Idziemy. O, tam widzę jakieś rozczłonkowane ciało. Piwnica. Uuu, jeszcze lepiej. A, myślałem, że to jest ciało, a to jest po prostu krzesło. Co tu pisze? Lokalna historia. To jest jakieś muzeum? Okej, ktoś się bawił w MacGyvera albo zrób to sam. No dobra. Color. Co to znaczy color? Będę musiał sprawdzić. A dobra, mniejsza z tym. Zjedźmy sobie resztę. Co my tu mamy? O, nic nie pisze. Aha, dobra. Zaryglowane. No dobra, postój sobie troszeczkę przy świetle, bo ten filtr mnie irytuje. Okej, to też zaryglowane. Dobra, w razie co droga ucieczki. Ale ja sprawdzę, co jeszcze jest z drugiej strony. Czasami w szafie jest schowane jedno krzesiwo. Okej, nie ma widocznie.
Okej. Ciemne pomieszczenie, to lubię. Okej. Oh. Nice. Kawiarnia? Poczekajcie, zaraz wracam. Dobra, już jestem z powrotem. Miałem gościa w moim pokoju, tak więc już wszystko w porządku. Okej, dobra. No to zdrowie. Okej. No nic, jak na razie nic się nie dzieje, ale chociaż cień potworka jeden był. I słyszałem nawet jakiegoś potworka. Okej, tam nikogo nie ma. No, chyba ktoś, kto tworzył tego moda, był bardzo religijny. Okej, no i że jak zginę, to przestanę nagrywać. I widzimy się w jutrzejszej serii. Okej. Storage. Okej. Tu jest co? Aha. Drzwi zamknięte, no. Klasyka. Jakiś okultysta? Okej, jak na razie mod mi się podoba. Zobaczymy, co będzie dawał w późniejszej czasie gry. Okej. Tu jest ewidentnie ciemniej. Ja mam krzesiwo. Nice. Aha, dobra, ja bym chciał się schować, to bym nawet tego nie zrobił. Co my tu mamy? Klucz! Uuu. Nawet nie wiedziałem, że będę potrzebował klucza do wyjścia. Spoko. Pamiętajcie, złota zasada w horrorach. Jeśli tam nie chcecie iść, to musicie tam iść. Czyli jak w pierwszej kolejności szperacie, a dopiero później idziecie dalej. Okej, coś rozwaliło drzwi.
I to jeszcze te drzwi. Właź tu, właź, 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 właź. Okej, dobra. Bezpiecznie schowani. I poczekajmy sobie, jak potworek sobie przejdzie i ja wyjdę z tego pomieszczenia. W sumie z tej lokacji i widzimy się w jutrzejszej serii zaraz po podsumowaniu moda. A, bo kij, sprawdziłem sobie, jak potworek wygląda. A, znalazł mnie! No dobra, ludziska. No to będzie podsumowanie. Tak więc no mod prezentuje się bardzo fajnie. Cieszę się, że kumpel mi go pokazał, ale jeszcze żyje, jeszcze żyje. Okej. Dasz buzi? Okej, chyba zaraz zginę. Jak moje zdrowie? No nieciekawie. Tak więc zapowiada się całkiem nieźle i mam nadzieję, że będzie udany pomysł na serię. No i mod waży jakieś 50 kg, także standard instalacja. Odwołuję tam do któregoś chyba pierwszego filmiku z Zagrajmy Mody, tam gdzie instalowałem moda do właśnie Amnesji. Tak więc co? Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!